cześć wam z tej strony mm, na razie jeszcze nie powiem jaki kanał jak, na no, no, poprzedni filmik no był też, też tak nakręcony ale, ale co z tego wróćcie sobie na przykład jak no, oglądacie to na telefonie to sobie obróćcie albo na tablecie mm. Wolę, żebyście na takie coś oglądali to. Okej, okay, powiększę jeszcze ekran i to drugi film. Wczoraj, wczoraj niestety nie było, dlatego że nie miałam czas zrobić. Okej, okay, no to 3, 2 1 puszczam. Aha, Oha! Come on down! You can... Oni, mówili, oni teraz wybierają kogo chcą do swojej drużyny. Ta lifi, czyli liści i pineska. Wybierają. Liść wybrał kostkę lodu, a pineska wybrała ołówek. Będę wam tłumaczył. Jak nie będzie... No o Jezu! Okej. Okay. Już puszczam.

No bo to jest śnieżka, kulka śnieżka. No właśnie, to jest to. team. Mówią, że piłka golfowa. Mówią, że klucza. Ok, za chwilę będzie reklamę. Jakie co to poznało? Widzieliście reklamę.

I to będzie dobre. Tutaj zobaczmy. Okay. liścia team. I w liście team jest kulka śnieżna, kostka lodu. Ko... Co się. Oh my god, Złotówka albo moneta. No nie wiem. Listy oczywiście, kropla deszczu, znaczy nie, kropla po prostu, Pi e, piłka golfowa, e, nitka, kwiatek do tu, piłka tenisowa i kabek Dich, minerski team, e, tutaj, U Deska, nie myliście z chlebem. Zapałka, gąbka, gumka. Okej, okay. drugą część nakręcę. Jutro, bo no, mam się za chwilę telefon rozłotuję, papa.